Ja właśnie głoszę, że świadome śnienie jest terapią przyszłości tak naprawdę.
Mhm.
Bo opierając się na tym wierzeniu, na tym dowodzie też naukowym, że nasz mózg nie widzi różnicy pomiędzy tym, co robimy w ciągu dnia, a co robimy we śnie i reaguje na to tak samo, bo przecież jak przeżywamy jakąś scenę we śnie, to emocjonalnie reagujemy tak samo.
Mhm. Mhm. Tak.
Wierzymy, że to jest prawda.
Że to jest prawda.
Nasz mózg odwzorowuje te wszystkie odczucia tak, jakby to się rzeczywiście wydarzało. Więc jeżeli my mamy dostęp do pracy z mózgiem ze snu, to ile my możemy tam zrobić?
Mhm.
My możemy po prostu...
Przekopać eony czasu i eony wersji.
Tak, mózg jest naszym narzędziem pracy z naszym ciałem, z naszymi traumami i tak dalej.
Mhm.
Bo w mózgu są zapisane informacje poprzez połączenia neuronowe, które łączą się na zasadzie nawyków. Jeżeli jakiś nawyk mamy, coś dużo razy powtarzamy, to one się zapalają razem i się łączą. Mają małżeństwo takie, tak?
No to są nawet ładunki magnetyczno-elektryczne, jak znamy życie, jako nośnik.
Tak, dokładnie. I jeżeli wykonujemy jakąś czynność we śnie, to ten mózg również tworzy nowe połączenia neuronowe. I teraz tak, co my możemy w tym śnie w takim razie robić? Możemy się uczyć. Możemy się uczyć nowych czynności. Ja na przykład uczyłam się jazdy samochodem, to już opowiadałam na ostatnim wywiadzie.
Bardzo, bardzo, bardzo fascynujące.
Czyli w moim mózgu tworzę takie połączenia, które są odpowiedzialne za to, że wiem, jak jeździć samochodem. Czyli w momencie, kiedy siadam do tego samochodu, mam poczucie, że już to robiłam. Oczywiście muszę się nauczyć techniki i tak dalej, ale samo poczucie daje mi ogromną pewność siebie. Co jeszcze? Sportowcy używają świadomego śnienia. Nie wiem, czy wiesz, już są takie badania przeprowadzone, że nawet wyobrażając sobie, że podnosimy ciężary, nasze mięśnie reagują i rzeczywiście rosną.
Mhm.
Więc wyobraź sobie, co się dzieje, kiedy możesz ćwiczyć różne sztuki walki we śnie. To jest tak jak w Matrixie. Neo wchodził do tego pokoiku białego, tam trenował i tą wiedzę, którą tam zdobył, umiejętności, to się wdrukowało w jego system, tak?
Tak.
Tutaj on miał taką jakby, był taki podłączony, ale to też symbolicznie można powiedzieć, to się wdrukowuje w nasz mózg, tak, ta informacja.
Tak. Jest to takie miejsce do bicia, tak. Mhm. Do rdzenia gdzieś tam. Mhm.
Więc cokolwiek, więc sportowcy są tacy znani też w Londynie, nauczyciele świadomego śnienia, którzy sami byli sportowcami i wygrali jakieś tam kompetycje, bo sami trenowali co noc, czy ileś tam razy w tygodniu.
Mhm. Oczywiście za bardzo się tym nie chwalą w czasie, kiedy są tymi sportowcami, bo to dla konkurencji jest podpowiedź, co robić.
Nie, nie, nie. Nie.
<laughs> Dobre.
Ale tak, były badania przeprowadzane, że to rzeczywiście działa.
Mhm. To jest dobre.
Można, tak, można, no tak jak już mówiłam na początku, leczyć różnego rodzaju traumy i fobie poprzez spotykanie się z cieniami, z lękami, które pokazują się głównie w koszmarach.
Mocne. Czy jak ktoś się boi jakiegoś, nie wiem, no powiedzmy pająków, tak?
Mhm. No to właśnie to jest moja historia, też opowiadałam ostatnio, ja się bardzo bałam.
No właśnie. Tak, tak, tak.
No to u mnie to wyglądało w ten sposób, że ja byłam świadoma we śnie. Akurat wtedy na studiach miałam bardzo taką rutynę, byłam bardzo taką No, przykładałam się do tej nauki i dzięki temu, że miałam spokojny styl życia i rutynę, doprowadziłam do tego, że miałam świadome śnienie codziennie przez bardzo długi okres czasu. Więc ja mogłam sobie każdej nocy zaprojektować, o czym ja będę śniła. I ja sobie wymyśliłam, że ja wykorzystam jedną z technik psychologicznych do pracy z fobiami i zintegruję sobie traumę arachnofobię, tak? Traumę, którą miałam związaną z pająkami. I u mnie to wyglądało, jeżeli mogę się podzielić z Wami w ten sposób, że ja w tym śnie świadomym poprosiłam, żeby się zjawił pająk i wszedł mi na dłoń.
Mhm.
To ja wtedy, wiedząc, że to jest sen i że nie muszę się go bać, mogę w ten sposób pokazać mojemu mózgowi, że ja nie muszę się bać tego pająka, tak? Że mój mózg zapisze tą informację. I co się stało? No, zamiast jednego pojawiły się miliony pająków, które mnie oblazły. I pierwsze co, to pojawił się lęk, ogromny lęk, a za chwilkę, przecież ja jestem świadoma, że to jest sen, mi nic nie grozi.
Właśnie. Mhm.
I ja z tymi pająkami tak stałam w tym śnie przez jakiś czas, że nic mi nie grozi. Obudziłam się i już nie miałam w ogóle takiego odczucia przy pająku, że muszę się bać. Nic mi nie grozi. To cały czas to uczucie we mnie się jakby zapisało, wdrukowało w mój system wewnętrzny.